Kiedy Adam dowiedział się, że Melinda jest w ciąży, stał się lekkomyślny w walce, nie dbając o to, czy przeżyje, czy zginie. Zakładając, że dziecko jest Ethanem, facetem, z którym jej matka ją zmusiła, aby się z nim umawiała, Adam napisał miażdżący list, kończący sprawę. Ku zaskoczeniu wszystkich przeżył i powrócił jako odznaczony bohater. Na przyjęciu powitalnym zobaczył Melindę i jej unikał. Adam zatańczył z Tracy, byłą koleżanką z klasy, która stała się bardziej dostępna po rozstaniu z rozgrywającym ze szkoły średniej, Zachem. Dogadali się, zdając sobie sprawę, że oboje zostali niedawno porzuceni. Po 6 miesiącach związku zamieszkali razem. On i Tracy świetnie się dogadywali, szanowali się nawzajem i dzielili wspólne zainteresowania. Zdecydowanie była też chemia fizyczna. Pewnego dnia Tracy zaprosiła Adama na konferencję służbową na Florydzie. Odszedł, nie chcąc marnować dni urlopowych na nudne spotkania. Kiedy Tracy wróciła, uprawiali najlepszy seks do tej pory. Niedługo potem zaszła w ciążę. Ich córka Rachel urodziła się w walentynki. Życie ułożyło się w przyjemną rutynę, chociaż Adam i Tracy zaczęli się częściej kłócić. W trakcie kłótni poruszali temat byłych. Adam czasami myślał o Melindzie, zastanawiając się, czy jest szczęśliwa. Kiedy Tracy wyjechała na kolejną konferencję, został w domu z dwuletnią Rachel. Wzór się powtórzył. Niesamowity seks, gdy wróciła, a następnie kolejna ciąża. Abigail urodziła się 7 miesięcy później, również w okolicach walentynek. Na swoją następną konferencję Tracy pojechała sama, zachęcając Adama, by dołączył do Billa na wyprawie wędkarskiej do Kanady. Po jej powrocie Adam i Tracy nawiązali kontakt, spędzając razem namiętną noc. Adam powiedział jej, że spróbują mieć chłopca i rzeczywiście, Andy urodził się w lutym. Wszystkie ich 3 dzieci miały urodziny w odstępie kilku dni. Adam przeszedł potem wazektomię, uznając, że 3 wystarczą. Potem przeszłość powróciła. Siostra Adama, Jane, powiedziała mu, że Melinda chce porozmawiać prywatnie. Wahał się, wiedząc, że Tracy się to nie spodoba, ale Jane nalegała, że to ważne. Następnego dnia Adam poszedł do domu Jane, czując się zdenerwowany. Kiedy zobaczył Melindę, wybuchnęła płaczem. Adam ją pocieszał, zdezorientowany. Przez łzy Melinda wyjaśniła, że jej córka Audrey potrzebuje przeszczepu wątroby. Potem zrzuciła bombę. Adam był prawdziwym ojcem Audrey. Melinda powiedziała, że kiedy próbowała mu powiedzieć lata temu, on ze złością zerwał kontakt. Wyszła za mąż za Ethana, który znał prawdę, ale zgodził się wychować Audrey jak swoje dziecko. Teraz życie Audrey było zagrożone. Melinda ryzykowała swoje małżeństwo, mówiąc Adamowi, ale nie miała wyboru. Czy zrobisz test, żeby sprawdzić, czy możesz zostać dawcą? Adam był oszołomiony.
Mimo że wiedział, że może to zagrozić jego małżeństwu, zgodził się zrobić test. Znalazł się między młotem a kowadłem. Twierdzenie Melindy, że Audrey jest jego córką, wydawało się prawdziwe. Test ujawniłby prawdę, a Melinda nie miała nic do zyskania, kłamiąc. Przytulił Jane i Melindę i Adam wyszedł, czując się całkowicie zdezorientowany. W domu Adam bawił się z dziećmi, czekając na właściwy moment, aby porozmawiać z Tracy. Kiedy przybyła, wysłał dzieci do swoich mam, aby odbyć prywatną rozmowę. Co jest tak ważnego, że nie możemy o tym rozmawiać przy dzieciach? Kiedy Adam wspomniał o stanie Audrey i potencjale, że jest jej ojcem, Tracy poczuła zimną falę zazdrości. Stawiasz swoją byłą i jej dziecko ponad własną rodzinę. Gdyby nasze dzieci potrzebowały przeszczepu, zrobiłbym to samo, bronił się Adam. Jutro idę na test. Jeśli jest moja, to jej pomogę i będę częścią jej życia. Tracy wybuchła, nie obchodzi mnie, co się z nią stanie. Nie przyprowadzaj jej do mojego domu. W szpitalu Adam poznał Audrey. Była mała jak na swój wiek, nie wyglądała starzej niż jego sześciolatka. Czy jesteś moim aniołem stróżem? Nie jestem aniołem, ale jestem tutaj, aby pomóc, jeśli mogę, odpowiedział Adam, poruszony jej duchem. Lekarz potwierdził, że Adam jest świetnym dawcą dla Audrey. Twoja córka ma duże szanse na pełne wyzdrowienie, powiedział, przedstawiając ryzyko i czas rekonwalescencji dla nich obojga. Adam wiedział, że droga przed nim będzie trudna, ale uratowanie życia jego córki było warte każdej ceny. Tracy skonfrontowała się z Adamem w domu. Więc naprawdę to robisz. A co z naszymi dziećmi? Są młode, ale zrozumiałyby ratowanie życia. Adam zebrał dzieci, aby opowiedzieć o ich chorej starszej przyrodniej siostrze. Nawet mały Andy słuchał, chociaż nie rozumiał. Uratuj jej tatę, błagała Rachel. Tak zrobię, kochanie. Kiedy Audrey poczuje się lepiej, poznasz ją. W środę w szpitalu Adam zajrzał do Audrey. Wyglądała na zdenerwowaną, ale uśmiechnęła się odważnie. Melinda pojawiła się, trzęsąc się. Wszystko będzie dobrze, zapewnił ją Adam. Melinda go pocałowała. Prawdziwy pocałunek. Dziękuję, Adam. Nigdy tego nie zapomnę. Audrey podsłuchała, uśmiechając się, jakby chciała powiedzieć: dzięki, tato. Okres pooperacyjny był ciężki. Jane i Melinda odwiedziły Adama, dokuczając mu i dziękując. Lekarz był optymistycznie nastawiony do powrotu do zdrowia Audrey. Adam zadzwonił do domu, głównie po to, żeby porozmawiać z dziećmi. Tracy powiedziała, że odwiedzi go jutro.
Wizyta Tracy sprawiła, że Adam zaczął się zastanawiać nad ich małżeństwem. Wydawała się rozkojarzona, opowiadając o podróży służbowej i o tym, jak Jane opiekowała się dziećmi. Melinda przyszła później i nastrój natychmiast się poprawił. Adam zdał sobie sprawę, że poślubił niewłaściwą kobietę, ale przysiągł, że zrobi to dla dzieci. Mijały dni. Tracy i Jane odwiedziły go. Melinda była tam cały czas. To podczas jednej z ich rozmów Adam dowiedział się o rozwodzie Melindy. Ethan przeprowadzał się do Kalifornii, aby podjąć pracę w branży technologicznej, a oni podzielili się majątkiem polubownie. Ku zaskoczeniu wszystkich Ethan odwiedził Adama. Podziękował mu za uratowanie Audrey i przyznał się do porażki w małżeństwie z Melindą. Jej serce należy do ciebie, powiedział. Zajmij się nimi. Wyszedł, zanim Adam zdążył odpowiedzieć. W końcu w domu Adam zmagał się ze swoją skomplikowaną sytuacją. Rodzina z jednej strony była i nowo odkryta córka z drugiej. Adam postanowił pojechać do Melindy z Jane i dziećmi. Dom Melindy był oszałamiający, nieskazitelny i dobrze udekorowany. Adam przypomniał dzieciom, żeby były cicho, bo Audrey była chora. Melinda przywitała je serdecznie i zaprowadziła do pokoju Audrey, gdzie Audrey czekała z uśmiechem. Adam był zszokowany przemianą Audrey. Żółtaczka zniknęła, a cera stała się promienna. Cześć, jestem twoją starszą siostrą, powiedziała, szczerząc się do Rachel, która była prawie jej wzrostu. Gdzie jest mój młodszy brat? Na zawołanie weszła Jane z Andym. Szukasz tego małego faceta? Zapytała. Następne słowa Audrey powaliły Adama. Cześć, mój słodki bracie od innej mamy. Jestem twoją starszą siostrą, Audrey. Andy podpeł, żeby usiąść obok niej. Łzy napłynęły do oczu Adama i zauważył, że Melinda i Jane również się wzruszyły. Spędziły kilka godzin, pozwalając dzieciom nawiązać więź. Nie chciały wychodzić, wymuszając obietnice przyszłych wizyt. Adam wiedział, że później spotka go gniew Tracy, ale ta chwila była tego warta. Oczywiście, Tracy wybuchła tej nocy, gdy dzieciaki wygadały się. Rzuciła oskarżeniami, przekonana, że Jane ukrywała niewierność Adama. Zaufaj mi, Jane nigdy nie tolerowałaby zdrady, nawet ze strony brata, nalegał Adam. Nasza rodzina znaczy dla mnie wszystko. Następne kilka tygodni było napiętych. Adam przedłużył urlop zdrowotny, a Tracy przygotowywała się na tygodniowy wyjazd do Chicago. Adam i Tracy nie byli intymni od wieków. On wykonał ruch, któremu ona początkowo się sprzeciwiała, zanim uległa. Następnego dnia, podczas sprzątania, Adam odkrył jej pigułki antykoncepcyjne. Zdezorientowany, ponieważ miał wazektomię, skonfrontował się z nią tego wieczoru. Po co podglądałaś? Warknęła. Adam wyjaśnił, że po prostu odkładał pranie.
Twierdziła, że jej lekarz przepisał je na problemy menstruacyjne. Nie chciałam zawracać ci głowy moimi problemami zdrowotnymi, podczas gdy ty skupiałaś się na swojej drugiej rodzinie, dodała gorzko. Adam przeprosił za zwątpienie w nią, choć podejrzenia pozostały. Uprawiali seks ponownie przed jej wyjazdem i miał nadzieję, że sytuacja się poprawia. Podczas gdy Tracy była nieobecna, Adam zabrał dzieci, aby odwiedzić Melindę i Odyi. To było jak kochająca rodzinna dynamika, której pragnął z Tracy. Tej niedzieli dwójka przyjaciół ze szkoły średniej wpadła, aby porozmawiać o planowaniu zjazdu. Zbierali fakty do książki o byłych kolegach z klasy. Adam zaprosił ich na herbatę i rozmawiali. August zapytał, co nowego w jego życiu w związku z ich książką. Adam opowiedział o dołączeniu do służby i swojej obecnej pracy, pomijając operację. Zapytali o Tracy, więc wspomniał o jej pracy w agencji turystycznej. Mindy wyglądała na zszokowaną. O mój Boże, to takie dziwne. Były Tracy, Zack Carter, pracuje dla tej samej agencji w Chicago. Skąd to wiesz? Zapytał Adam. Rozmawialiśmy z jego matką. Chwaliła się, jak bardzo teraz odniósł sukces. Adam poczuł się nieswojo. Czy mogę dostać kopię jego profilu? Dla Tracy. Jasne, ale powodzenia w kontaktowaniu się z nim. Senator majątku jego żony, Mindy, zaśmiała się. Po ich wyjściu Adam zadzwonił do Tracy Hotel. Odpowiedziała bez tchu. Cześć kochanie, jak ci mija poranek? Adam zapytał znacząco. Adam, dlaczego dzwonisz? Czy to nagły wypadek? Zastanawiam się tylko nad twoim tajnym spotkaniem z Zachem. Czy przerwałam? Dość już tych bzdur, warknęła Tracy. Adam usłyszał męski głos w tle. Słyszę go, wiesz. Porozmawiaj ze mną teraz, albo zadzwonię do jego żony. Proszę, nie rób tego, błagała Tracy. Zach, on wie, że tu jesteś. Jak długo to trwa? 7 lat, zażądał Adam. Czyje dzieci wychowuje? Adam, nie wiem. Szczerze mówiąc, nie wiem, przyznała Tracy. Jedyne, co zrobimy, kiedy wrócisz do domu, to złożymy pozew o rozwód i zrobimy dzieciom testy, powiedział Adam, zanim się rozłączył. Zadzwonił do Mary i skonfrontował się z nią w sprawie krycia Tracy. Powiedz mi wszystko o Tracy i Zachu, albo powiem Billowi, co wiem, zagroził Adam. Mara wyznała, Tracy od lat romansuje z Zachem na tych seminariach. Powiedziała, że zawsze go kochała i żałowała, że wyszła za ciebie. Bardzo mi przykro, Adamie. Mara, co z moimi dziećmi? Powiedz mi, co wiesz. O Boże, Adam. Miała nadzieję, że wszystkie są Zache. To był jej pokręcony sposób na zemstę.
Nigdy nie rozumiałem, dlaczego chciała, żebyś wychowywała jego dzieci. Więc tak naprawdę są Zache. Nie wiem na pewno. Zawsze miała nadzieję. Ale spójrz, przepraszam. Dotrzymam obietnicy, że nie powiem o tym Billowi. Ale Adam, nie mogę już być w twoim życiu. Adam potrzebował kogoś, z kim mógłby porozmawiać, ale dzwonienie do Melindy wydawało się nierozsądne. Zamiast tego zadzwonił do swojej siostry Jane. Zabiłbym ich oboje, gdyby teraz weszli, powiedział jej po wyjaśnieniu wszystkiego. Zgodzili się zadzwonić do żony Zache. Zasługiwała na to, żeby wiedzieć, za jakiego mężczyznę wyszła. Senator Donovan przemawiał, a głos kobiety odpowiadał. Senatorze, twój mąż jest teraz z moją żoną w hotelu. Pomyślałam, że powinieneś wiedzieć. Do diabła z nim. Powiedział, że już jej nie widuje. Czy ona ma na imię Tracy? Tak. Moja wkrótce była żona. Panie Conners, dziękuję za poinformowanie mnie. Poproszę moich ludzi, żeby się z panem skontaktowali. Adam się rozłączył, zdając sobie sprawę, że ona już wiedziała o jego zdradzie. Później tej nocy pukanie zaskoczyło Adama. Na zewnątrz stał policjant. Panie Conners, z przykrością informuję, że pańska żona Tracy zginęła w wypadku samochodowym w Illinois. Wraz z Zachem Carterem. Adam poczuł się odrętwiały. Nienawiść, strata, miłość, obrzydzenie i strach przed tym, co będzie dalej. Jak powie dzieciom, że ich mama odeszła. I czy w ogóle były jego. Następnego ranka zadzwonił senator Donovan. Panie Conners, potrzebuję przysługi. Czy możesz nie wspominać o tym romansie prasie? Zniszczyłoby to moją karierę polityczną. Będę milczał pod jednym warunkiem. Chcę prawdziwy raport o wypadku i próbkę DNA Zache. Zrobię, co w mojej mocy, odpowiedziała. Będę oczekiwać tych plików po pogrzebie. Nie traktuj mnie jak głupca. Potrzebuję prawdy, bez względu na cenę. Dostaniesz to, czego chcesz, jeśli zachowasz milczenie na temat romansu. Zawsze dotrzymuję słowa. Janet. Adam się rozłączył i zrobił kawę. Było wcześnie, ale zadzwonił do Jane w sprawie wypadku. Była w szoku, ale powiedziała, że zaraz przyjedzie. Adam dał znać rodzicom, a potem wykonał najtrudniejszy telefon do rodziny Tracy's. Odebrał jej tata i Adam przekazał wiadomość, wyjaśniając o kolacji z Zachem. Poprosili go, żeby utrzymywał kontakt. Po śniadaniu Adam i Jane zebrali dzieci. Rachel, Abigail, musicie być odważne. Mama odeszła i nie wróci do domu. Łzy płynęły, gdy trzymali je blisko, próbując odpowiedzieć na ich pytania. Melindę i Audrey przybyły. Bardzo mi przykro, powiedziała Melindę, tuląc Abigail.
Audrey zabrała dzieci na zabawę, dar niebios, ponieważ reporterzy zaczęli dzwonić. Jane ich przyjęła, nie jesteśmy celebrytami. Zostawcie nas w spokoju. Wiadomości doniosły o morderstwie Tracy, nazywając ją współpracowniczką Zache Cartera i wspominając senatora Donovana. Stworzyli historię dla sępów. Tracy i Zack pracowali dla tej samej agencji. Byli przyjaciółmi ze szkoły średniej na kolacji. To był straszny wypadek. Zadzwonili prawnicy, oferując pozew. Adam powiedział im, żeby poszli do diabła. Sąsiedzi przynieśli jedzenie, którego nie mogli zjeść. Potem pojawiła się ekipa telewizyjna. Panie Conners, słowo? Kim do cholery pan jest? Moja żona właśnie umarła. Chcemy prawdy. Nie, chcesz kłamstw, żeby je sprzedać. Prawda. Tracy i Zack byli starymi przyjaciółmi. Mamy trójkę małych dzieci. Kiedy znajdzie czas na romans? Wszystko, czego chcesz, to plotki, które niszczą życie. Mały Adam wyjrzał, przypominając Adamowi, co naprawdę się liczy. Adam chciał wyładować się na reporterze, powiedzieć mu dokładnie, co myśli o nim i jego podłych taktykach. Ale ugryzł się w język dla dobra dzieci. Nie zostałeś tu zaproszony. Nie ma żadnych celebrytów. A teraz zejdź z mojej posesji, zanim pozwę ciebie i twoją sieć za nękanie. Z powrotem w środku, Adam mocno przytulił swojego chłopca. Jane rzuciła mu znaczące spojrzenie. Widziała, że się powstrzymywał. Potem wszystko się uspokoiło. Dzieci bawiły się, podczas gdy Jane i Melindę planowały pogrzeb. Adam był wdzięczny, że pozwolił im się tym zająć. Później podsłuchał rozmowę swoich córek Abigail i Odyi. Tęsknię za mamą, powiedziała cicho Abigail.
Wiem.
Tęsknię też za moim tatą Ethanem, chociaż nie był moim prawdziwym ojcem. Dlaczego odszedł? Nie był moim prawdziwym ojcem. Ale wszystko w porządku. Teraz mam nowego tatę. I on jest też twoim tatą. Myślisz, że twoja mama będzie też moją mamą? Łzy napłynęły mi do oczu, gdy usłyszałam słowa jego małych dziewczynek. Odyi przytuliła Abigail. Zawsze będę twoją starszą siostrą, bez względu na wszystko. Medialne szaleństwo ucichło w ciągu kilku następnych dni. Pochowali Tracy przy zaskakująco dużej frekwencji. Kiedy żegnali się po raz ostatni, Adam rozmyślał nad tragedią tego wszystkiego. Mogła mieć cudowne życie. Potem Melinda i Jane posortowały rzeczy Tras. Kiedy Adam zasugerował, że Melinda może wziąć ubrania, oboje spojrzeli na niego jak na wariata. Głupi człowieku, zaśmiała się Jane. Nie dajesz ubrań swojej zmarłej żony swojej byłej. Zadzwonił dzwonek do drzwi. To była senator Janet Donovan. Wręczyła Adamowi kopertę z raportem o wypadku i Dnazakę.
Firma ubezpieczeniowa chce ugody, wyjaśniła. Powiernictwo w wysokości 100 tysięcy dolarów na każde dziecko. To zamknie sprawę na dobre. Adam skinął głową. Pieniądze trafiają do powiernictwa, dopóki nie skończą 18 lat, a ty jesteś ich powiernikiem. Nie mogą ich dotykać bez twojej zgody do 25 roku życia. Wtedy to oni muszą zarządzać. Dlaczego taka wypłata? Czy było jakieś wykroczenie? Nie, po prostu szczęśliwe czasy pozwu. Łatwiej pozwać niż szukać pracy. To zamyka książkę. Pokryją również wszystkie koszty medyczne, szpital, karetka, wszystko. Więc 300 000 plus koszty medyczne. Tak naprawdę, niech to będzie 400 tysięcy dolarów. Mam czwórkę dzieci, nie trójkę. Moja druga córka jest z mamą, ale ona zasługuje na udział. Mój błąd. Upewnię się, że wystarczy dla wszystkich czterech. Janet, bądź ze mną szczera. Ty i Zak, dlaczego pozwoliliście na to, skoro się dowiedzieliście? Zasługujecie naprawdę. Poznałem Zakę na studiach, byłem wykładowcą gościnnym. Jestem od niego starszy o 25 lat. Na początku to była ekscytacja, cukierek na moje wydarzenia. Ale zrobiło mu się nieswojo, gdy nowość przeminęła. Poprosił mnie, żebym kupił mu agencję turystyczną. Tak, zachowałam to na swoje nazwisko. Dlaczego on po prostu się z tobą nie rozwiódł? Pieniądze i władza. Ja miałam jedno i drugie, on żadnego. Wszystko było na moje nazwisko, nawet samochód, który rozbił. Odejście oznaczało zaczynanie od zera. Poznał twoją żonę na konferencji lata temu. Kiedy się dowiedziałem, postawiłem mu ultimatum. Dla porządku, było ich więcej. Większość można było przekupić lub odstraszyć. Co opowie raport z wypadku? A oficjalnie. Samochód Zacze został uderzony z tyłu, wypadł z drogi, przewrócił się na nasyp. Kilka dachowań, uderzył w drzewo. Oficjalne raporty są niejasne. Świadek był zbyt daleko, by być pewnym. Janet, czy kazałaś ich zabić? Ja osobiście nie. Są moce nade mną, o których wolałabym nie wiedzieć. Kochałam Zaczę na swój sposób. Dzięki za szczerość. Po odejściu Janet Adam przeczytał raporty. Sprawa Trasisa została ujawniona. Musiał się zastanowić nad udziałem Janet w katastrofie. Może lepiej było nie wiedzieć. Opowiedział dziewczynom o wizycie Janet i umowie. Chcieli przeczytać raport. Jesteś pewien? To ciężkie rzeczy. Melinda zabrała głos. Adam, zapomnij o ciekawości. Potrzebujesz kogoś, na kim możesz się oprzeć. Nie rób tego sam. Czytanie tego ich zasmuciło.
Jane powiedziała, że to okropne, ale może to opatrzność. Wyobraź sobie, gdyby to trwało dalej, a dzieci byłyby w środku. Później Adam studiował raport DNA Zache. Melinda usiadła obok niego. Co planujesz? Test DNA jutro. Muszę wiedzieć, czy Zak jest biologicznym ojcem. Nie, Adam. Dla ciebie i dzieci. Nie rób tego. Muszę wiedzieć. Dlaczego? Oni odeszli. Nic dobrego z tego nie wyniknie. A co jeśli nie jesteś biologicznym ojcem? Porzucisz ich. Byłeś tam od pierwszego dnia. Jesteś ich tatą, kropka. Nie siej wątpliwości. Pomyśl o swoich dzieciach. Prześpię się z tym. Melinda pocałowała go delikatnie. Czułam, że to słuszne. Następnego dnia Adam przyprowadził dzieci do Melindy po lunchu. Zrobiłeś to, prawda? Zapytała. Co zrobiłeś? O, test. Nie. Inna obietnica. Lunch w McDonald's. Dotrzymałam słowa złożonego dzieciakom. Uśmiechnęła się z ulgą. Czasami lepiej jest pogrzebać prawdę. Są moimi dziećmi i zawsze nimi będą, powiedział stanowczo Adam. Więc co teraz? Melinda usiadła mu na kolanach, bliżej niż byli od pogrzebu. Będziesz żałować, będziemy się umawiać, a potem się oświadczysz. Powiem tak, szczęśliwie na zawsze. Jej piękny uśmiech sprawił, że Adam się uśmiechnął. A co jeśli nie będę chciała cię poślubić? Wtedy po prostu zamieszkam z tobą, odpowiedziała. Już raz cię straciłam. Poza tym dzieci mnie uwielbiają. A co z seksem? Jesteś dobry. Adam zażartował. Melinda się zaśmiała. Kochanie, to nie będzie tylko seks. To będzie miłość i będzie wspaniale. Właśnie wtedy Audrey wróciła ze szkoły. Widząc Melindę na kolanach Adama, zawołała inne dzieci. Zebrali się, uśmiechając się do nich. Czy to oznacza, że teraz będziesz naszą mamą? Abigail zapytała Melindę ze łzami w oczach. Melinda ją przytuliła. Chciałabym być. Twoja mama zawsze będzie w twoim sercu, a ja będę tutaj, aby się tobą opiekować. Dzieci domagały się, aby Adam się oświadczył. Śmiejąc się, uklęknął i wziął Melindę za rękę. Melindo, wszyscy cię kochamy. Czy zostaniesz ich mamą, a moją żoną? Jak długo mam o tym myśleć? Melinda zażartowała, gdy dzieci nazywały ją mamusią. Tak, wyjdę za ciebie, Adamie Connorsie.